Kochani czytelnicy, właśnie dziś, właśnie teraz, jak zawsze w grudniu,
zanim ogarnie nas
magia grudniowej nocy i zapanuje świąteczna panika,
to
odpowiedni moment,
aby
za głosem serca złożyć Wam odlotowe życzenia.
Życzymy Wam, aby
ta chwila była wyjątkowa,
przyniosła Wam
tylko dobre wiadomości,
a
przy wigilijnym stole zasiedli najbliżsi.
Niech w Waszych domach zagości
szczęście pachnące wanilią, a wokół roznosi się zapach czekolady.
Niech ten stary rok będzie miał
szczęśliwe zakończenie, a początek nowego roku upłynie w obłokach marzeń. Tego życzą Wam Wasze bibliotekarki.